Powiatowe Igrzyska Dzieci i Młodzieży Szkolnej, Bruszewo. Najlepsi ze szkoły podstawowej w Kobylinie Borzymach. Półfinały Podlaskich Igrzysk Dzieci i Młodzieży Szkolnej, Nowogród. Igrzyska Dzieci, start dziewcząt, rocznik dwa tysiące szósty. Duża grupa dziewcząt. Finisz dziewcząt z rocznika dwa tysiące szóstego. Wygrywa pewnie Oliwia Resko z S P Stawiski. Na drugim miejscu przybiega Oliwia Zaręba, S P Konarzyce. Trzecia Amelia Narewska, Z S P Piątnica. Dobiegają następne zawodniczki.
Dawaj do końca, dobra, spokojnie.
Najlepsza ze szkoły podstawowej w Kobylinie Borzymach Kamila Korolewska, trzydziesta pozycja. Kończą następne zawodniczki. Magda Korolewska, Paulina Zaleska.
Dobra, dobra, niech stoi.
Start chłopców, rocznik dwa tysiące szósty. Mocno wystartowała czołówka. Finisz chłopców z rocznika dwa tysiące szóstego. Zacięta rywalizacja w czołówce. Ostatecznie bieg wygrywa Mateusz Chludziński, S P pięć Łomża, przed Szymonem Krajewskim, S P Kulesze Kościelne. Na trzecim miejscu Artur Bałdyga, S P Turośl. Świetnie finiszuje Kacper Dzierzgowski z S P Kobylin Borzymy. Ostatecznie bieg kończy na siódmej pozycji. Jedna lokata wyżej i byłby awans do finału. Kończą następni zawodnicy. Paweł Milewski, Paweł Jaworowski. Końcowa grupa chłopców. Start dziewcząt, rocznik dwa tysiące siódmy. Mocno wystartowała jedna z zawodniczek, uzyskała znaczną przewagę. Finisz dziewcząt z rocznika dwa tysiące siódmego. Z dużą przewagą pierwsza na mecie melduje się Wiktoria Stefańska, S P Miastkowo. Zacięta rywalizacja o następne miejsca. Ostatecznie na drugim miejscu melduje się Izabela Czerwińska, S P dwa Grajewo. Na trzecim Sandra Zach, S P dwa Kolno.
Dobiegają kolejne zawodniczki. Najlepsza ze szkoły podstawowej w Kobylinie Borzymach, Emilia Kurzyna, na pięćdziesiątym piątym miejscu. Czwarta grupa dziewcząt dalej. Start chłopców, rocznik dwa tysiące siódmy. Mocno wystartował Maciek, za nim Konrad. Finisz chłopców z rocznika dwa tysiące siódmego. Walka ramię w ramię o zwycięstwo pomiędzy dwoma zawodnikami. I zwycięsko z niej wychodzi Bartosz Mazurek, S P cztery Grajewo, zajmując pierwsze miejsce. Drugi jest Michał Dębek, S P cztery Zambrów. Na trzecim miejscu bieg kończy Krystian Mierzejewski, S P pięć Łomża. Najlepszy ze szkoły podstawowej w Kobylinie Borzymach Maciej Wnorowski przybiega na wysokim czternastym miejscu. Kończą następni zawodnicy.
Wiktor, dawaj!
Konrad Zaleski.
Dawaj, Miłosz! Miłosz! Dawaj, Miłosz! Miłosz, dawaj!
Mateusz Konopka. Dobiegają następni zawodnicy. Start dziewcząt z rocznika dwa tysiące ósmego i młodsze. Chyba najbardziej liczna grupa.
Finisz dziewcząt z rocznika dwa tysiące ósmego i młodsze. Na prowadzeniu Aleksandra Siedlecka, S P Szczuczyn. Pewnie wygrywa bieg. Na drugim miejscu przybiega Maja Mazgoła, S P Turośl. Z rywalizacji o trzecią pozycję zwycięsko wychodzi Maja Zysk, S P dziewięć Łomża. Przybiegają następne zawodniczki. Najlepsza ze szkoły podstawowej w Kobylinie Borzymach, Paulina Mężyńska. Bieg kończy na czterdziestej szóstej pozycji.
Pilnuj, pilnuj miejsca!
Dobiegają następne zawodniczki. Start chłopców, rocznik dwa tysiące ósmy i młodsi. Chyba bardziej jeszcze liczna grupa. Finisz chłopców z rocznika dwa tysiące ósmego i młodszych. Na pierwszym miejscu pewnie przybiega Krystian Kadłubowski, S P Konarzyce. Znakomicie finiszuje Kacper Czyż z S P siedem Łomża, wyprzedzając słabnącego Stanisława Brulińskiego Z S P Śniadowo i zajmuje drugie miejsce. Ten drugi wbiega na metę na trzeciej pozycji. Najlepszy z S P Kobylin Borzymy Paweł Szlaga i tu niespodzianka, kończy bieg na wysokim szesnastym miejscu. Drużynowo wśród chłopców zwyciężyła szkoła podstawowa numer dwa z Grajewa, gromadząc czterysta punktów. Nasi chłopcy zajęli dziewiąte miejsce, dwieście siedemdziesiąt osiem punktów. Wśród dziewcząt wygrała szkoła podstawowa z Turośli, czterysta czterdzieści siedem punktów. Nasze dziewczęta na dwudziestym pierwszym miejscu. Troszeczkę. Igrzyska Młodzieży Szkolnej. Do startu przygotowują się dziewczęta z rocznika dwa tysiące czwartego. Wystartowały.
Finisz dziewcząt z rocznika dwa tysiące czwartego. Najlepsze dobiegają w znacznych odstępach. Na pierwszym miejscu bieg kończy Natalia Bałdyga, S P Leman. Na drugim Ewelina Stankiewicz, Z S P Stawiski. Na trzecim Dominika Cekała, S P siedem Łomża. Najlepsza ze szkoły podstawowej w Kobylinie Borzymach, Natalia Soszyńska, przybiega na dwudziestej pierwszej pozycji. Klasyfikację drużynową w tym roczniku wygrywa Szkoła Podstawowa numer siedem z Łomży, sto dziewięćdziesiąt dziewięć punktów. Szkoła Podstawowa Kobylin Borzymy, dziewiąte miejsce, dziewięćdziesiąt jeden punktów. Start dziewcząt, rocznik dwa tysiące trzeci. Chyba najmniej liczna grupa na zawodach. Finisz dziewcząt z rocznika dwa tysiące trzeciego. Zdecydowanie z wyraźną przewagą zwycięża Karolina Dzwonkowska, M G jeden Zambrów. Na drugim miejscu z jeszcze większą przewagą nad następną przybiega Patrycja Turowska, S P dwa Grajewo.
A to jest które teraz klasy?
Trzecia jest Milena Chrostowska, Z S S Nowogród.
Najlepsza ze szkoły podstawowej w Kobylinie Borzymach, Kinga Stypułkowska, dwudziesta szósta lokata. Grupa bardzo rozciągnięta, kończą bieg następne zawodniczki. Ewelina Pogorzelska. Klasyfikację drużynową w roczniku dwa tysiące trzecim wygrywa Szkoła Podstawowa Miastkowo, dwieście osiem punktów. Szkoła Podstawowa Kobylin Borzymy, dziewiąte miejsce, sto dwadzieścia punktów. Wystartowali chłopcy z rocznika dwa tysiące trzeciego. Kończą pierwsze okrążenie, siedemset metrów. Ukształtowała się czołówka najlepszych biegaczy, wśród nich Piotr Dąbrowski ze Szkoły Podstawowej w Kobylinie Borzymach. W tej chwili na siódmej pozycji. Do mety zostało osiemset metrów. Biegną Mateusz Stypułkowski, Dariusz Stypułkowski, Jan Kalinowski.
Finisz biegu chłopców z rocznika dwa tysiące trzeciego. Zdecydowanie wygrywa faworyt Bartosz Folga, S P dziesięć Łomża. Za nim pewnie na drugim miejscu finiszuje Piotr Dąbrowski, S P Kobylin Borzymy. Trzecie jest Kuba Kwieciński, Gimnazjum Danówek. Tym samym Piotrek uzyskuje bezpośredni awans do finału Podlaskich Igrzysk Młodzieży Szkolnej w biegach przełajowych.
Dwunasty. Trzynasty.
Kto to teraz biegł w ogóle?
Czternasty.
To co oni tak mylą raz gimnazjum, raz to?
Szesnasty. Siedemnasty. Osiemnasty. Dziewiętnasty.
Dajesz!
Szybciej! Dziewiętnasty.
Adam, dajesz!
Rudy, dawaj.
Dawaj! Szybciej!
Bieg kończą następni zawodnicy. Mateusz Stypułkowski, Dariusz Stypułkowski.
Eee, ten. Maciek, znasz ten z gimnazjum chłopaków moich?
Finiszuje Jan Kalinowski. Najlepsi z rocznika dwa tysiące trzeciego po dekoracji medalami i dyplomami. Klasyfikację drużynową w roczniku dwa tysiące trzecim wygrywa Szkoła Podstawowa numer jeden Grajewo, sto dziewięćdziesiąt jeden punktów. Szkoła Podstawowa Kobylin Borzymy na wysokim szóstym miejscu, sto dwadzieścia cztery punkty. Start chłopców z rocznika dwa tysiące trzeciego w finale Podlaskich Igrzysk Młodzieży Szkolnej. Bardzo dobrze wystartował Piotrek, zabrał się z czołówką. Finisz biegu jak w półfinale. Pierwszy ze znaczną przewagą Bartosz Folga, S P dziesięć Łomża. Na drugim miejscu finiszuje Piotr Dąbrowski, Szkoła Podstawowa Kobylin Borzymy, otwierając ataki trzeciego na mecie Mikołaja Wallulika z S P dwa Augustów.
Jurek, bierz go, weźmiesz! Weź mocny, weźmiesz go, weźmiesz! Dobrze!
Podium chłopców z rocznika dwa tysiące trzeciego.